Za moment zapraszamy na audycję Szydera.
Dzień dobry, bardzo serdecznie. Wita Was Michał. Teraz czas na najważniejsze i tutaj nie żartuję, wydarzenie tego tygodnia. Chodzi o umowę CETA, a także T T I P. Te skróty w większości mogą Wam nic nie mówić i to nic złego. To są ciężkie do rozszywania skróty, nawet po angielsku. Ale krótko mówiąc, to są umowy o wolnym handlu na linii Kanada-Unia Europejska oraz Stany Zjednoczone. Ameryki Północnej, tak dodam tylko, bo są nie tylko takie. I Unia Europejska. Także U S A i Kanada chcą z Polską między innymi handlować. Okej, ale co jest tutaj złego, bo pewnie w mediach, w internecie zobaczycie jatkę, jedni walczą z drugimi. Ci klną po prostu, od wszystkich, od najgorszych się wyzywają. Dlaczego? Czemu to budzi aż tyle emocji, ja się pytam. Umowa T T I P i CETA mają znieść wszelkie bariery na linii Europa, Ameryka Północna. Co jest w tym niebezpiecznego, groźnego, złego, ale i dobrego? Otóż, gadałem nawet dzisiaj z moim kumplem, Piotrek pozdrawiam, zapytał mnie, Michał, czy będę mógł tak legalnie i taniej niż teraz ściągnąć sobie korwetę na przykład ze Stanów? Mówię mu, Piotrek, tak. Tylko wniosek jest taki, czy ty będziesz miał kasę na to, żeby faktycznie sobie kupić i ściągnąć. Bo jak rozwali nam się gospodarka, to nikt tu nie zarobi. Albo mniej niż teraz, a i tak kokosów nie ma. Więc o co chodzi? Zniesiemy bariery, czyli cła, wszelkie, prawda, zabezpieczenia na granicach, przeglądy, będzie łatwiej ściągnąć w jedną i drugą stronę. Tylko jak porównamy skalę U S A, już nie tylko Kanady, U S A, które przez Kanadę, jeśli T T I P nie wejdzie, uwaga, jeśli T T I P nie wejdzie, to oni przez Kanadę też mogą to zrobić. Mają, prawda, swoje podpisane umowy. Więc spółka córka w Kanadzie i Kanada handluje z Unią. To samo wyjdzie. To jest takie proste, naprawdę. I tak czy siak, jest groźba, że zabiorą nam miejsca pracy i rozwalą nam gospodarkę. I to jest serio nic śmiesznego. Naprawdę to jest niebezpieczna sytuacja, ponieważ jeśli zabierze nam się dwieście tysięcy miejsc pracy w Unii, to jest serio dużo. I to nie wiadomo, czy to jest całościowe oszacowanie. To może być dużo większa liczba, to może być kilka milionów. Nikt nie mówi, że nie będzie. Dlaczego? Ponieważ U S A to są niby poszczególne stany, ale one są połączone, to jest jeden kraj, jakby nie patrzeć. Coś jak landy w Niemczech. Unia nie jest tak połączona, nawet Benelux z Francją, Niemcami nie jest tak połączony, a szczególnie nowa Unia. My nie jesteśmy aż tak zżyci. Nasz rynek nie jest aż tak zunifikowany. Nie mamy jednego paszportu, znaczy mamy, ale to nie jest to samo. Teraz jeszcze Schengen się rozpada.
Tu jest ryzyko. Oni się zgrają, szczególnie jeszcze z Kanadyjczykami. I mogą po prostu dyktować warunki, ponieważ są więksi, mają większe firmy. I o co chodzi? Zagrożenia. Po pierwsze rolnictwo. W Stanach, w Kanadzie, jak to widzieliście na filmach, tam są prerie. Tam są wielkie połacie ziemi niewykorzystanej. One są w setkach hektarów. To, co u nas się w ogóle w Europie nie śni nawet, ani trochę. Nawet w tych największych fantazjach rolników, one nie są ich poletka takie wielkie. Dlaczego to jest niebezpieczne? Ponieważ oni mają mechanizację, chemicyzację, automatyzację, robotyzację i tak, G M O przede wszystkim. O nich jest wielkoobszarowe rolnictwo, są farmy gigantyczne, mają masę pracowników, wszystko jest na elektronice, na nasionach G M O i na najnowocześniejszych sprzętach. Tam są wszystkie rzeczy wyliczone. Tam ziarno, które zasiejesz, musi wyrosnąć, bo jest tak stworzone i bez robactwa, bez chorób, i mniej wody potrzebuje, mniej słońca, mniej dobrego powietrza. Cudo! W Europie tego nie mamy, wyższe normy jakości i to nas może zarżnąć, krótko mówiąc. Dodatkowo, kolejny punkt, korporacja może podać do sądu państwo. Czyli już nie jest tak jak kiedyś, że feudal rządzi. Nie, nie ma seniorów, feudalów, nie ma, prawda, już królów, którzy rządzą twardą pięścią albo luźniejszą piąstką. Nie. Teraz może ci taki, prawda, przedsiębiorca, czyli dawny kupiec i handlarz, przyjść i zdzielić po prostu w pysk i powiedzieć: stary, ja nie będę płacił się podatków, płacę gdzie indziej, chyba że mi zejdziesz albo jeszcze zapłacisz. Tak robi Apple już teraz, największa firma świata. Ona idzie do amerykańskiego kongresu i mówi: słuchajcie panowie, znaczy Tim Cook wchodzi, yo guys, słuchajcie, zapłacimy w Stanach podatek chociaż częściowy, a nie w Irlandii, jeśli nam zejdziecie z progu, czyli już rządzimy. A oni chcą zrobić jeszcze lepiej, żebyśmy w ogóle nie musieli się martwić. Po prostu amerykańska korporacja, głównie amerykańska, mówmy sobie szczerze, nie kanadyjska, nie europejska, amerykańskie te molochy, one będą rządzić i będą mogły pozywać kraje, że potem Polska nie chce zejść do zera z oprocentowaniem. Poza tym banki. Również zniesie się wszelkie ograniczenia rozwoju banków i jej ekspansji na nowe rynki. I też głównie są największe banki w Stanach, więc to głównie stamtąd przyjdą tutaj i nas wykupią. Taka jest niestety rola ekonomii. Tutaj się wygrywa, jak jest się silniejszym, lepszym, bystrzejszym. Smutne, ale prawdziwe. Dodatkowo obniżenie jakości produktów w Unii. Mamy wyższe jakości powietrza, spalin, emisji wszelkich tlenków. I co? Mamy się tutaj oszczędzać, płacić horrendalne sumy ekologiczne, jakieś kwoty kary, a oni nam sprowadzą jakiś syf brudny. I co? I nic, bo mają tego prawo. Zdaniem P S L-u napływ taniego G M O, które właśnie jest tańsze, bo nie ma ryzyka robactwa i katastrofy z plonami, jest tańsze. Stworzenie jest tańsze, zebranie jest tańsze, handel jest tańszy. Jeszcze jest masowo, także i tak sumarycznie dla rolnika zysk jest większy. I to może nas zabić, bo mamy małe poletka, często rodzinne, słabo zmechanizowane, o automatyzacji już w ogóle nie wspominam. I co? Mamy konkurować? No dajcie spokój. W Stanach używa się pestycydów.
U nas w takich ilościach nie wolno. Dodatkowo, akta. Pamiętacie? Jak ludzie wychodzili na ulicę, protestowali, że nam zabiorą prawa autorskie, bo będą wielkie firmy miały tylko dostęp. I co? To też jest zapisane, tylko pod koniec, żeby nikt nie doczytał, bo się znudzi. Rozumiecie? Będzie akta dwa zero. Super, czyli nie będzie można nic robić w Polsce takiego twórczego, jak chociażby audycje, programy, filmy na YouTubie. Nic, bo prawa autorskie, sorry baby. Dodatkowo, podobno są szanse, że Polska że się rozwinie na eksporcie, bo nie będzie ceł, nie będzie barier, podbijemy Amerykę. Już raz podbiliśmy. Jako budowlańcy spod samiuśkich Tater w Chicago. Super nam poszło. Nie no, ludzie się wzbogacili, ale dalej nie są śmietanką towarzyską w Stanach. Bądźmy realistami. Ryzyko, że mali gracze są jeszcze bardziej zepchnięci na margines i pominięci, jest duże. Póki co, na szczęście, serio na szczęście, nie ma zgody między państwami członkowskimi co do CETA, T T I P, T T I P, przepraszam, T T I P. Nie ma. Na wynik trzeba jeszcze poczekać dyskusji. Powiem szczerze, w obecnej postaci jestem za tym, żeby nie przyjmowali. Serio. Po prostu się boję.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I, I, I'm hunting, looking for a come up. This is freaking awesome.